Mamusiu, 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 jesteś tu? Słuchaj, przeczytałam coś bardzo ważnego.
Tak, tak, no.
Słuchaj, dzisiaj piszą w internecie, że w ogóle jest jakaś rocznica, jakiś wypadek był. I w ogóle, a co to za wypadek? Ty coś wiesz, bo wszystkie portale o tym piszą.
Co? Ej, który jest dzisiaj? Który jest dzisiaj?
No dzisiaj jest y, piąty marzec.
Piąty ma... Ej, to wiecie co? Eee, ja zaraz wracam.
Co, co Brian? Mamo, o co chodzi?
E, Brian?
Co się stało? Mamo, o co chodzi z tym wypadkiem?
Nie, nie wiem właśnie.
Ty słyszałaś kiedyś o tym wypadku?
No, był kiedyś taki straszny wypadek na Brookhaven, wiesz?
I co się wtedy stało? Powiedz mi, lubię takie straszne historie.
No, no właśnie nie do końca wiadomo.
Aha, aha, dobra, dobra, ciekawa jestem. Może coś więcej potem się dowiemy.
To jest ogólnie taka zagadka Brookhaven, a więc...
Aha, taka zagadka. Ej, ale słuchaj, a o co chodzi Brianowi? Może on coś wie, bo tak się dziwnie zachowywał. Chodźmy się go zapytać. Brian, Brian, ja lubię takie historie. Brian, Brian, ale w ogóle dzisiaj jest wolny dzień, bo dzisiaj jest jakieś święto i to się wydarzyło w święto wtedy też.
Brian? Brian?
Co się stało, Brian?
No co mamo, co mamo? Coś stara?
Co ty robisz?
Czemu ty...
Ręce myję, bo potrzebuję, czekaj, coś.
A co ty robisz, Brian? Czemu ty się przebrałeś w garnitur? Ej, ja, ja wiem, że dzisiaj jest święto i nie musimy iść do szkoły, ale po co ty się przebrałeś w garnitur?
No, po co ci garnitur, Brian?
Ale chodź zobacz, Brian, chodź zobacz, bo ja przeczytałam w takim wypadku.
Ale to nie o to chodzi, to nic ważnego.
Chodź zobaczyć. Ej, co ty tak biegasz szybko? Chodź zobaczyć.
Co, co?
Zobacz, zobacz, co oni tu piszą, że był jakiś tragiczny wypadek, ale nie wiadomo, co się dokładnie stało. Mama też nie wie. <gasps> Czaisz to?
No tak, tak, był tam jakiś wypadek kiedyś, no straszne bardzo, no.
Tak? Ojej, to, to ty coś wiesz? Hmm, ciekawe.
To ja wychodzę, to ja będę potem, pa,
A gdzie ty wychodzisz?
A, a gdzie ty idziesz?
cześć.
No, dobra, pa. Ej, o co chodzi, mam? On jest jakiś dziwny.
Um,
Ale słuchaj, jak dzisiaj jest taki zagadkowy dzień, to, to może pójdziemy za nim. Zobaczymy, co on tam robi.
dobra, jedziemy, no bo też coś, coś tak nieciekawie.
Chodź, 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 on coś kombinuje. No coś, coś dziwnego się z nim dzieje, ale czekaj. Gdzie? O, dobra, jedzie rowerem. To może czym będziemy jechać? Autem. O, mniejszym autem. Jedźmy mniejszym autem, dobra.
Tak, tak, no.
Dobra, tego auta on nie zna, a to jest genialne. <laughs> Zrobimy sobie dzisiaj taką, taki tajny agenci e, i w ogóle e, będziemy się bawić w policjantów. F B I, mama, F B I, open the door. Ej, Brian tutaj jedzie, mama. Brian jedzie.
No tak właśnie on krąży.
Ale co on takiego robi? Zobacz, on obok kościoła jedzie? Ale gdzie? Czemu on jedzie? No, a może on do kina jedzie? Ale czemu on tak nagle wyszedł z domu? Zobacz. Zobacz, mama.
Właśnie nie wiem. I nałożył garnitur może do jakiejś dziewczyny?
Zobacz, mama. A może do dziewczyny, do koleżanki, może sobie przypomniał, że dzisiaj wol... O, poszedł do sklepu? Nie. Gdzie on poszedł? Gubiłam go. Chyba w sklepie spożywczym. Nie wiem. Ej, dobra, widzę.
Tak jest w sklepie.
Widzę, jest w sklepie. Czekaj, ja wysi- wysiądę, mama, będę patrzeć, będę wszystko zapisać, co on robi. O, idzie. Idzie, on coś kupuje. Co on kupuje, mama?
Może żeby cię nie widział, wychodzi, wychodzi.
Dobra, stałam, stanęłam tu. Jedzie prosto, jedzie prosto. Dobra, za nim, za nim, szybko, szybko. Ominął nas, nie widział mnie. Gdzie? Co? Ej, teraz tutaj wchodzi. Co on kupuje, mama? Włosy zmienia?
Włosy robi?
Włosy zmienia na czarno, ale mamo, czemu, czemu on zmienia włosy na czarno? Czekaj, wezmę sobie lornetkę, będę lepiej widzieć. Czekaj, czekaj, mama. Stanę tu, zobaczę, zobaczę. Czemu on zmienia włosy? O, widzę, widzę, widzę. Dobra, czekaj. Gdzie on tam stoi? Yy, czarne włosy on ma, mama. On ma czarne włosy normalnie. Ale czemu?
Dobra, wsiadaj, bo cię zobaczy.
Czemu on sobie zrobił czarne włosy, mama?
E, szybko teraz, gdzie to ja muszę iść, gdzie to ja muszę iść? E,
Ej, jakie to jest mega dziwne, mamo, widzisz? On w ogóle jest jakiś zakręcony dzisiaj. Trzymajmy się z daleka bardziej.
No.
Musimy patrzeć.
a tutaj coś takiego, nie.
O, nic nie widzę tu.
Gdzie jest ten sklep?
Dobra.
Ja nie wiem. Zgubiłem się, no może tędy pojadę.
A on szuka jakiegoś sklepu, mama. Sklepu szuka. <laughs> Ale ja lubię takie historie, mama.
Ciekawe jakiego?
Ale fajnie. No jest najlepsze. Będę jutro opowiadać to w szkole, że zostałam z moją mamą tajną agentką.
Okej, to nie tutaj.
I patrzymy, co się dzieje. Ej, co on tam mama robi? On tutaj.
O, to tutaj, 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 tutaj.
Gdzie on tam jest? Ej, mama, zobacz. Ja wszystko widzę przez lornetkę.
Gdzie ta paczka, gdzie ta paczka? O, mam ją.
Jakąś paczkę ma. Ej, co jest?
Dobra. Gdzie to się podpisuje, gdzie to się podpisuje?
On podpisuje coś.
Czasu nie mam.
Mama, widzę, że on jakąś paczkę zamówił, ale co?
No widzę, widzę, no.
On, on nie może zamawiać paczek, przecież on jest jeszcze za mały. Jak to?
No, mam paczkę, mam
No
Co on ma za paczkę?
paczkę.
właśnie.
Dobra, wyszedł z paczką, mama. Gdzie on tam stoi? Jedzie rowerem, jedzie rowerem, gdzieś szybko za nim!
Chodź, chodź, wsiadaj, siadaj.
Za nim, za nim, siedzę, siedzę. Za nim, za nim. Gdzie on idzie? Do banku? Nie myślałam. Do banku? Ale skąd on by miał? Mama, ale skąd? Skąd on do banku?
Szybko do banku. No, karta mamy, gdzie karta mamy, gdzie ta karta mamy jest?
Czekaj, ja mama... Ja będę patrzeć, będę...
O, ma tu.
Mama, ale co on w banku może robić?
Ej, nie mam mojej karty jednej.
<gasps> Nie masz karty, to on ci zabrał kartę.
Zabrał mi kartę, no.
No, trzeba gotówkę wyjąć, gotówkę wyjąć.
Co on tam robi?
Dobra, ale to akurat ta najgorsza karta.
Gotówkę?
Dobra, mam.
A, to dobrze, to tam może nic nie być, mama. Dobra, ja wsiadam, wsiadam, bo on tam...
Mam pieniądze, mam
Nie no, tam z milion jest.
Ma pieniądze i co teraz on robi?
pieniądze.
On gdzieś idzie.
Yy, Okej, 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 dobra, teraz szybko na rower, na rower.
Co to są za poszukiwania? O, yy, mama, to jest dziwne.
Szybko trzeba do kościoła, do kościoła.
Czemu on tak jeździ po wszystkich budynkach? Mama, ty coś wiesz? Czym to może być związane?
Mm, no nie, nie wiem nic.
Może on naprawdę pozna jakąś dziewczynę i, i się, nie wiem, zakochał? <laughs> Czy coś?
No, może i tak.
O, do szpitala pojadę, oni będą wiedzieć.
Co? Ej, mama, on, on idzie do szpitala, do szpitala. Czemu do szpitala?
To będzie wiedział.
Może ta koleżanka jest w szpitalu, dlatego on tak sobie przypomniał. Czekaj, mama jest...
Halo, dzień dobry.
Idź podsłuchaj.
Idę podsłuchać, idę, wchodzę.
Dzień dobry, ja mam pytanie, czy to się wydarzyło dzisiaj?
Dobra, widzę, widzę, jest tutaj, jest tutaj. Patrzcie, Brian jest tutaj.
Przepraszam. E, ja wiem, że przez ten komputer słabo słychać, ale e, czy to było dzisiaj, czy to jest ta data?
Brian jest tutaj.
Aha. A wie pani, gdzie są? Aha, rozumiem.
Ej, o co chodzi? Z kim on rozmawia?
Tutaj.
Nie rozumiem w ogóle go.
No okej, czyli mam iść tam, to się wydarzyło dzisiaj o piętnastej, w sensie tego dnia.
No okej, dobra. To dziękuję, do, to do widzenia.
Dobra, on już skończył rozmowę, dobra, szybko uciekam, uciekam, uciekam. Mamo, mamo, on z kimś rozmawiał o jakimś dniu, że to się wydarzyło o piętnastej. Nie wiem, o co chodzi, mama, ty coś wiesz? Nie wiem.
Teraz szybko do kościoła, do kościoła.
Nie, nic nie wiem.
Do kościoła?
Do kościoła?
Mama, do kościoła on chce jechać?
On nigdy nie chodzi do kościoła.
Jak on właśnie nie chodzi do kościoła, o co chodzi? Szybko za nim, za nim. Gdzie jest kościół? O, tutaj jest kościół. Patrz, mama. Ej, co jest? Czemu on do kościoła pojechał? Ej, ja, ja, ja nie znam swojego brata. Jestem w szoku, że on do kościoła pojechał. Dobra, szybko. Stanę tutaj, będę podglądać, co on tam robi. Patrz. Patrz, mama, co on tam robi. On siedzi w ławce?
O, widzę, widzę, widzę.
Siedzi w ławce? Jest. Siedzi w ławce, ale nic nie mówi. Dobra, czekajcie. Stanę tutaj, żeby nie widzieć. Ale normalnie on po prostu przyszedł do kościoła chyba się pomodlić. I czemu on płacze?
Ej, on płacze.
Mama, ja nie wiem, może... Mama, to jest dziwne. Czemu on przyszedł do kościoła, był w szpitalu, wypłacił pieniądze, to mi się nie zgrywa w ogóle. Jestem teraz w szoku, co tu się dzieje. Naprawdę jestem zaskoczona. Ja wychodzi na to, że ja nie znam w ogóle Briana. Brian jest jakiś dziwny, akurat dzisiaj. Nie zachowuje się tak na co dzień, co nie, mama?
No nie, w ogóle.
No dobra, i wychodzę, idę do mamy, do siostry,
O, chodź szybko, szybko, szybko.
Dobra.
powiedzieć, żeby się nie martwiły o mnie.
Dobra, dobra, wysiadaj, wysiadaj.
Ech, czyli to był ten dzień.
No nie, szybko, na wstecznym, na wstecznym.
Pamiętam, to było dwa lata temu.
No, na wstecznym, na wstecznym, na wstecznym, na wstecznym.
<laughs>
On coś, coś płacze, dobra, szybko, chyba wraca do domu.
To dwa lata minęły od tego czasu.
Dobra, dawaj, dawaj, szybko. Dobra, i usuwaj to auto, mama, szybko. Albo gdzieś tam zwiedź, no.
O, tutaj, tutaj schowam, tutaj schowam.
No tak, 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 jestem. Dobra, już, już, już. Okej, jestem, jestem. Hm.
Jest płot, nie damy rady. Szybko, ogródkiem, ogródkiem, ogródkiem.
Dobra, dobra. Dobra, ja jestem.
Niech chodzi.
Siostra, mama,
Tak? O hej, Brian, co, co, co ty tak wyglądasz?
cześć. E, przyniosłem wam banana, trzymaj.
A, dzięki. A gdzie byłeś?
Cześć, Brian.
E, w sklepie byłem kupić banana wam.
A, dzięki.
Banana.
No.
No, ale zapomniałem, oj mamo, przepraszam, ale twoją kartę zabrałem, masz tutaj pieniądze, ci wypłaciłem, bo mnie prosiłaś, pamiętasz?
A, mm, no.
Yy. No, mama pamięta. No dobra. Okej, to...
No okej, i ja zapomniałem jeszcze, aha, tą paczkę jeszcze odebrałem, siostra tobie, trzymaj.
A, a to moja paczka jest? Aha.
A nie, to moja, moja paczka, tylko weź ją do pokoju odłóż, dobra?
Dobra, dobra, zabiorę ją. A ty co, jeszcze jedziesz gdzieś?
E, ja jeszcze idę na, e, na randkę idę, poznałem dziewczynę taką i...
Aha.
Na randkę?
Mm.
No, to wrócę wieczorem, to cześć.
No dobra. No dobra, to cześć, cześć, cześć.
Mm, no,
Nie martwcie się o mnie.
No, nie będziemy się martwić.
no okej. Szybko do samochodu chodź.
A, nie wiem, co jest. Szybko, chodź szybko, no. Na jaką randkę, jaką kłamie, mama, na pewno nie.
Kłamie na sto procent.
Musimy sprawdzić, co on ma w tej paczce. Ale nie jestem pewna, bo jest ona chyba pusta już. On coś wyjął. Zobacz, ja mam ten karton, mama. On jest prawie pusty. Yy, ale co tutaj było?
No.
Nie wiem, co tu jest napisane. Nie umiem czytać.
Oj.
Mama. Jedzie gdzieś, widzę Brian. Widzę, Brian jedzie w dół, mama, szybko, bo jakoś się ściemnia. O co chodzi?
Już, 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 już.
O co w ogóle chodzi? Czemu Brian się tak zachowuje?
On jedzie.
Gdzie on jedzie? <gasps> Co? Ej, zaparkujmy tu, mama.
Tu?
Ej, on pojechał na cmentarz, mama, szybko! Szybko, mama, pojechał na cmentarz. Co on tam robi? Stanę sobie tutaj i będę podglądać normalnie go. Co on robi? Mama!
Chodź, tu z boku widać.
Widzę go, widzę go. On, on stoi koło grobu?
No.
Za, zapalił coś, mama. Widzisz to?
No.
Pochodnie zapalił.
Ej, uważaj, uważaj, żeby cię nie widział.
Nie, chyba mnie nie widzi, bo już jest ciemno.
Okej, dobra, to trzeba jakieś pochodnie rozstawić, dobra.
No, ej, mamo, jak on się dziwnie zachowuje.
Yy. Gdzie jest ta tabliczka? Gdzie jest ta tabliczka? Yy.
Jakaś tabliczka? Ej, mamo, to jest dziwne.
Okej, tu mam.
Zobacz, jak on
Y
Okej.
dekoruje. Co jest grane?
Ja, jak to się tutaj ten... Jak to się pisało po niej? Yy. Dobra, coś takiego.
Tutaj będzie robił. On kombinuje.
Dobra, o mam. Yy.
Co on pisze, mama?
Napiszę tutaj napis, okej. O.
Tata i mama?
Dobra.
Tata i mama?
Te kwiaty przyniosłem.
Ale...
E...
Ale... <gasps> Mama! Ja już wiem. Już przeczytałam dzisiaj w internecie, że jest rocznica wypadku i, i ktoś tam chyba zginął. To może to byli jego rodzice. Mama i tata?
Ojej, może tak, faktycznie.
Tak mi was brakuje.
Bo on, jak ja mu o tym powiedziałam, to on przecież bardzo e, się właśnie tak, wiesz, dziwnie wzruszył się.
<laughs>
Mhm.
No i nagle wyszedł z domu. Ale po co on szedł do banku? Może potrzebował pieniądze na te pochodnie. A zamówił właśnie te wszystkie inne rzeczy, kwiaty.
No i kwiaty chyba.
Mamo, podejdziemy do niego. Podejdźmy do niego.
Chyba tak.
Dwa lata bez was. <laughs> Tyle czasu już minęło.
Brian!
Wylądowałem na śmieciach.
Brian?
Brian!
Co, co, co? Ej, miało was tu nie być.
Brian! Dobrze, spokojnie, Brian, nie płacz już.
Ej, co jest?
Brian, co się stało?
My już wszystko wiemy.
Co?
O co tu chodzi?
No, my już wiemy, że nie jesteś na randce, ale możesz nam opowiedzieć, co się stało.
No to jak macie tam ten wypadek, nie? W telewizji teraz.
Tak, tak, no.
To, to w tym wypadku zginęli moi rodzice.
A,
Dwa lata temu to było wszystko. Tylko o godzinie piętnastej musiałem się dowiedzieć, byłem w szpitalu i kiedy to się wydarzyło i musiałem pieniądze pożyczyć od mamy, te, na te wszystkie rzeczy, na kwiaty, na te świece.
a, roz... Ojej. Naprawdę, to jest bardzo wzruszające.
Bardzo nam przykro.
Dlatego mieszkałeś potem już na ulicy, bo byłeś sam. Bardzo mi przykro.
No tak, zostałem sierotą, nie miałem ani tata, ani mamy i musiałem wylądować na śmieciach, bo nie miałem ani pieniędzy, ani nic.
Bardzo mi przykro, chodź przytulę cię. Przytulę cię.
Chodź.
Chodź, przytulę cię, no naprawdę przy... jest mi bardzo smutno, ale no masz nas teraz, Brian, jestem ja, jest mama. I możemy się pomodlić razem z tobą, skoro oni tu są. Słuchaj, ja mam też jakieś oszczędności.
Cho- chociaż wy tu jesteście.
Ja też mam jakieś oszczędności. Tutaj mam jakiegoś kwiatka, zaraz im postawię, żeby było im miło. O, zobacz, mam takiego kwiatka, zobacz.
O, dobra. I ładny.
Udekorujemy im to. Naprawdę, możemy tu częściej przychodzić. Dlaczego nie powiedziałeś nam prawdy?
Tak, oczywiście.
No bo nie wiem, jakieś to takie bolesne dla mnie i wiesz.
Dlaczego nam nie powiedziałeś? O, zapalimy tu ładnie im świeczki. I naprawdę będziemy o nich pamiętać. A jak mieli na imię? Powiedz mi. Jak mieli na imię?
Mm. Mieli na imię, mama mia miała na imię Jessica, a tata to był e, Błażej.
Tak. Aha, Jessica i Błażej, no. No naprawdę, jak chcesz, to możemy zostać tutaj dłużej, słuchaj. Możemy tu sobie postawić krzesło.
Tak, możemy posiedzieć.
Tak, może, może...
Tak, możemy sobie usiąść tutaj?
Tak, możemy nawet rozpalić ognisko, nie wiem, czy można to robić tutaj. Ale żeby było nam cieplej, słuchaj, damy ci krzesełko.
A, trudno.
Ja tutaj zaraz wykombinuję jakieś krzesełko. Brian, możemy sobie normalnie elegancko usiąść tutaj, proszę bardzo.
No ja dzisiaj to przyszedłem opowiedzieć im, bo to dzisiaj rocznica jest, chciałem opowiedzieć im o wszystkim, co mnie spotkało, o tym, że was poznałem i tak dalej.
Aha, no, no to naprawdę bardzo miło, że nas pamiętałeś.
No.
E, no i my cię wspieramy, jesteśmy razem z tobą, naprawdę. Możesz nam mówić,
Na pewno byście się polubili ze sobą.
Na pewno.
pewnie tak. No więc, y, y, no, poznaliśmy całą historię twoją. Dziękujemy, że się nią podzieliłeś.
A, no przez przypadek, ale podzieliłem się.
A my od początku wiedziałyśmy z mamą, że coś jest nie tak. Widzisz, my cię już trochę znamy.
No tak, no.
No.
I jeździłyśmy za tobą.
W końcu jesteście moją rodziną.
Jeździłyśmy za tobą.
Tak? Śledziłyście mi cały czas?
Tak, śledziłyśmy cię. I przez to tak naprawdę się dowiedziałyśmy, bo tak to byśmy w ogóle za tobą nie jeździły. Przecież jak masz randkę, no to yy, no nie śledziłybyśmy cię. A tak to się
A...
Może.
dowiedzieliśmy, no. Chyba że mama...
No ej, co to za może było? <laughs> Mama.
<laughs> Mama by śledziła na randkę, jakbyś poszedł. No ale dobra, zostańmy tu. Dzięki, Brian, że nam o tym powiedziałeś. Ja już jestem trochę szczęśliwsza, chociaż bardzo smutna historia i no, i jesteśmy razem. Jesteśmy rodziną!
No, jestem szczęśliwy, że jesteście tu ze mną.
Tak!